Od kilku dni można przeczytać w mediach informacje o tym, że coś niepokojącego dzieje się w spółdzielni mleczarskiej w Gostyniu. Czarę goryczy przelała drastyczna obniżka cen mleka. Rolnicy organizują się i chcą protestować przed budynkiem zakładu. Obniżka ceny za litr może oznaczać dla nich bankructwo, dlatego postanowili zaprotestować. Miniony rok był dla branży mleczarskiej trudny ze względu na rosnące koszty produkcji. Jednak mleczarnie wtedy płaciły rolnikom znacznie więcej niż w ubiegłych latach. Niestety również tę drugą grupę także dotknęła seria podwyżek kosztów wytwarzania produktu i sytuacja się skomplikowała. Od stycznia 2023 roku ceny mleka cały czas spadają. Szczególny kryzys pod tym względem przeżywają hodowcy bydła mlecznego, którzy oddają mleko do spółdzielni mleczarskiej w Gostyniu. W mediach społecznościowych pojawiła się informacja o mobilizacji przed budynkiem SM w Gostyniu. Początkowo planowana na czwartek, odbędzie się jednak dzień później, czyli w piątek 28 kwietnia. Rok 2022 nie był jeszcze taki zły dla rolników produkujących mleko i dla samych mleczarń. Co prawda koszty produkcji rosły jak szalone, ale ceny skupu mleka i produktów mlecznych w znacznym stopniu to rekompensowały. Jednak od początku 2023 roku na rynku mleka widać załamanie. Dlaczego ceny mleka spadają? Jakiego SMS-a dostali hodowcy od mleczarni ze spółdzielni mleczarskiej w Gostyniu? Zanim odpowiem Wam na te pytania, zachęcam do subskrypcji kanału Rolnictwo. Znajdziecie tutaj przegląd najważniejszych wydarzeń z całego tygodnia, które mają realny wpływ na branżę rolniczą. Jak kształtują się ceny w skupie i jak wyglądają najnowsze prognozy plonów. To tylko ułamek pytań, na które znajdziecie odpowiedzi. Zapraszam do subskrypcji. Spółdzielnia Mleczarska w Gostyniu została założona w czerwcu 1889 roku. Obecnie zakład wyposażony jest w nowoczesne linie do produkcji mleka zagęszczonego niesłodzonego i słodzonego w opakowaniach kartonowych i puszkach, mleka zagęszczonego niesłodzonego light, mleka smakowego w tubach, śmietanek UHT, mleka UHT, masła, mleka w proszku odtłuszczonego granulowanego, serów dojrzewających czy mleka pasteryzowanego i maślanki. Co ciekawe, warto wspomnieć, że masło gostyńskie było nawet dostarczane na dwór angielski w latach 50. XX wieku. Wróćmy jednak do obecnego problemu. Jeszcze kilka miesięcy temu masło gostyńskie kosztowało prawie 8 zł za kostkę, dziś można je kupić za niespełna 5. Koniunktura jest słaba, za to koszty energii drastycznie wzrosły. Jak informują hodowcy, posypały się SMS-y od mleczarni z obniżkami cen mleka w skupie za kwiecień. Niestety to kolejny miesiąc rzędu, kiedy cena mleka spadła. 26 kwietnia rano hodowcy otrzymali wiadomość, że obniżono im kwotę, Jaką będą dostawać w skupie mleka o 50 groszy, co sprawi, że w stosunku do stycznia cena spadnie nawet o złotówkę. Prawdopodobnie 25 kwietnia odbyło się spotkanie Rady Nadzorczej w spółdzielni i zdecydowano, że należy obniżyć ceny o 50 groszy. Średnio rolnicy dostawać mają złoty 40, złoty 50 i to jest poniżej kosztów produkcji. Taka cena, zgodnie z tym, co przekazują hodowcy bydła mlecznego, ma obowiązywać przez 2 miesiące. Jak podają media, coraz więcej dostawców mleka do spółdzielni otrzymuje należne im pieniądze w ratach. Dostawcy mleka czują się niepewnie, wskazują, że nie wiadomo, co będzie dalej, bo dochodzą do nich słuchy o niemałym zadłużeniu zakładu. Nie chcą słyszeć o upadłości czy przejęciu spółdzielni przez inną firmę. Dług musi być ogromny, skoro przez 2 miesiące chcą wszystkim dostawcom zabierać 50 groszy od litra. Jakieś wahania w lewo, w prawo o 10 groszy na litrze mogą być, to można zrozumieć. Ale nie może być tak, że o złotówkę wszystko będzie tańsze. Wysiądziemy tutaj i jeszcze się firma rozpadnie. Grzmi jeden z oburzonych dostawców z powiatu gostyńskiego. Rolnicy odstawiający mleko do Gostyńskiej Spółdzielni Mleczarskiej są gotowi stać pod biurowcem, by, jak podają, dorwać prezesa. To jest nieszczęście to, co się dzieje w tej spółdzielni. Coś tu jest nie tak. Krzyczą hodowcy bydła mlecznego, nie kryjąc oburzenia. Po decyzji Rady Nadzorczej Spółdzielni Mleczarskiej w Gostyniu zarządcą zakładu od 30 grudnia 2022 roku jest Stefan Stachowiak, który przez ponad 3 lata pełnił funkcję zastępcy Grzegorza Grzeszkowiaka, emerytowanego już prezesa. Wśród dostawców nie ma dobrej opinii. Dziennikarze z redakcji Gostyńska.pl informują, że prezes spółdzielni ich unika. Prezes nie zamierzał rozmawiać o sytuacji w zakładzie, nawet osobiście. Co zrobią rolnicy w sytuacji, kiedy żaden członek zarządu nie odważy się stanąć przed protestującymi? Planujemy zdegradować prezesa, mówią bezpośrednio dostawcy mleka. Niech prezes do nas wyjdzie i nam to wyjaśni. A gdzie jest Rada Nadzorcza? Jesteśmy udziałowcami spółdzielni. Członkowie powinni się z nami spotkać i poinformować nas. Nie robią tego, a w końcu pracują dla nas. Dodają dalej rozczarowani udziałowcy. No dobrze, ale jaki może być powód wzrostu cen mleka? Jak podają eksperci, utrzymanie tego stanu zależy od wielu czynników, szczególnie od cen na rynkach światowych, które są kształtowane od dwóch kluczowych zmiennych: popytu na rynku chińskim, czyli największym odbiorcu produktów mleczarskich, kształtowania się ceny na aukcjach nowozelandzkiej giełdy, która jest dużym pośrednikiem w międzynarodowym handlu mlekiem i pokrewnymi towarami. Duże znaczenie dla polskiego rynku może mieć także sytuacja, jaka wytworzyła się na rynku europejskim. W przypadku mleka przerzutowego jest to przede wszystkim nadpodaż surowca pochodzącego z Europy Zachodniej.
Kolejną złą informacją jest to, że Ukraiński Związek Przedsiębiorstw Mleczarskich wystąpił do rządu w Kijowie z żądaniem ochrony krajowego przemysłu mleczarskiego i zastosowania lustrzanych przepisów wobec Polski. Chodzi o zakaz importu produktów mleczarskich z Polski do czasu obowiązywania analogicznego zakazu w Polsce wobec Ukrainy. Dostawy z Polski zajmowały lwią część w całkowitym imporcie Ukrainy prawie wszystkich rodzajów produktów mlecznych, z wyjątkiem masła i tłuszczów mlecznych. Rozwój sektora mlecznego stoi obecnie pod dużym znakiem niepewności. Rolnicy obawiają się dużych zmian w polityce rolnej, są też zaniepokojeni wysokimi kosztami produkcji oraz rekordową inflacją. Wielu z nich deklaruje wygaszenie hodowli. Niektórzy z nich czekają na interwencję rządu w przypadku drastycznych zmian na tym rynku. Niestety, ale tendencja na tym rynku jest cały czas spadkowa i jak wskazują eksperci, może oznaczać duży kryzys, gdy sytuacja utrzyma się przez cały rok. Dla producentów oznacza to duże straty i zmniejszenie płynności finansowej, co może zaważyć na być albo nie być dla dużej liczby gospodarstw. Już teraz wielu rolników, zwłaszcza młodych, nie chce prowadzić własnej hodowli z powodu nadmiernych obciążeń i dużych nakładów pracy. Nie trzeba być wybitnym ekonomistą, żeby zrozumieć, jaki los czeka zakłady, ale i tych hodowców, którzy dostarczają mleko przy takiej cenie. W obecnej sytuacji prawdopodobnie konieczna będzie interwencja państwa. Produkcja własnej żywności to także kwestia bezpieczeństwa narodowego. Problemy na rynku mleka dotknęły już wcześniej dwie mleczarnie w województwie opolskim. W OSM w Prudniku sąd ogłosił upadłość w styczniu bieżącego roku. Druga mleczarnia OSM Głubczyce wpadła w poważne finansowe tarapaty. Dajcie znać w komentarzu, czy coś wiecie więcej o tej sytuacji. Chcemy, żebyście byli zaznajomieni z kłopotami rolnictwa, z jakimi muszą mierzyć się rolnicy. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, zostaw subskrypcję i łapkę w górę, a moje materiały częściej pojawiać Ci się będą w proponowanych do obejrzenia filmach. Zapraszam również do poprzednich odcinków, które właśnie wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do usłyszenia na kanale Rolnictwo. Cześć!